Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Żeberka. Jakiś czas temu pokazałem to wspaniałe mięsiwo przy szynce z beczki, pamiętacie pewnie? Więc to właśnie te żeberka będą zaraz po mnie głównymi bohaterami w tym odcinku. Z airfryera one będą właśnie tak jak ten boczuś jakiś czas temu. Nie spodziewałem się, że tak to właśnie będzie z tym boczusiem, czyli fik-mik. Tyle ja zjadłem co na testowaniu, a resztę ja nie zjadłem, ktoś inny zjadł.
No bo jak był taki dobry, to...
Dobry był, naprawdę. Airfryer, czyli frytkownica beztłuszczowa, którą zobaczycie nieco później, to jest hicior ostatnimi czasy. I ta przyprawa też jest hiciorem. Oczywiście do boczku była przyprawa do boczku, a do żeberek będzie przyprawa do żeberek. Dostępna w sklepie Jelux z kodem rabatowym KOSTRZEWSKI10, 10% taniej. Szczerze Wam powiem, że nawet karkówkę doprawiałem tą przyprawą, bo uważam, że ta przyprawa, otworzę, że ja za chwilę sobie ubrudzę, jest zarąbista. Ale za chwilę wszystko się okaże. Oczywiście będziemy marynować sobie te żeberka, ale zanim to co musimy zrobić? Zobaczcie, sklep mięsny.com, kochani, szukacie żeberek takich właśnie mięsnych, jak tutaj przede mną leżą. Łukasz Żbikowski takie właśnie żeberka posiada. Pojechałem i zdobyłem takie cudo wspaniałe. Kilo 100, tyle ważą te dwa paseczki. Musimy sobie ściągnąć tą błonę od środka, dlatego że ta błona jest, jakby to powiedzieć, później podczas pieczenia dość twarda, a ona schodzi dość dobrze. Podważamy sobie łyżeczką. Potem jak już sobie gdzieś naderwiemy, patrzcie, zaraz zobaczycie, o czym mówię, patrzcie. To już to idzie samo. Momento. Nie wiem, czy słychać to taki szum, jak ja to rwę. I teraz w tą stronę, o, troszkę się naderwało, widzicie? Więc od razu sobie to naprawimy. Z jednej, z drugiej, bo ta błona, ona trzyma te żeberka i one się tak potrafią, że tak powiem, wygiąć podczas pieczenia. Ta błona nam potrzebna nie jest. Drugim robimy identycznie. O, przyhaczyłem.
To jest naprawdę proste. Takich błon kiedyś nie ściągał nikt, ja bynajmniej, znaczy teraz już ściągam od jakiegoś czasu, ale czy ktoś kiedyś coś takiego robił? U Was robili takie coś? Doradź mi.
Ja nie pamiętam.
Nie pamiętasz.
Ale ostatnio z Kasią rozmawiałam i jej mama też mówiła, że nigdy się takiego czegoś nie robiła.
Tak? No, ale jest duża różnica. Spróbujcie sobie, ci wszyscy, którzy tego nie robiliście, i zobaczycie różnicę. Czekajcie, muszę tu podhaczyć. Jeszcze kawałek. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Idzie pięknie. O matko. A, śliskie. Właśnie to jest to. Niektórzy jak biorą to przez ręcznik papierowy albo przez jakąś ściereczkę, żeby się to nie ślizgało. Ja to sobie poradzę bez. O. I pyk, patrzcie. I nie ma błon. I to jest nam w ogóle niepotrzebne. Spójrzcie. Nie ma. Jedno, drugie. Co robimy teraz? Bierzemy sobie naczynko i te żeberka z jednej, z drugiej strony będziemy przyprawiać. Przyprawą do żeberek. Dawkowanie tej przyprawy to jest od 30 do 35 gramów na 1 kg. Teoretycznie, a praktycznie damy tyle, żeby było ładnie doprawione. I do marynaty, co niektórzy do airfryera dają olej, żeby taką przyprawę, taką lub inną rozrobić w oleju. Jeśli airfryer, frytkownica beztłuszczowa jest, tak, to się to mija z celem, żeby dawać jakikolwiek tłuszcz do marynowania. Obsypujemy. Ta przyprawa, uważam, że obie są dobre. I do boczku, i do żeberek. Ale ja osobiście wolę tą. Prawda?
Nie wiem, chyba tak.
No wiele razy to już mówiłem. Z drugiej strony tak samo. I takie żebereczka będą nam się marynowały kilka godzin, a najlepiej 24 godziny. I później oczywiście będziemy je piec. Tu jest sól w tej przyprawie też. Ja wam zaraz jeszcze składniki przeczytam, żeby nie było, ale naprawdę wam polecam. Spróbujecie sobie i będziecie mówili, kurde, znowu miał rację.
Jaki ten Marcin jest wspaniały.
I skromny.
<laughs>
Tak, naprawdę. To jest, możecie sobie mówić co chcecie, ale taka jest prawda. Ta przyprawa do tych żeberek jest po prostu, nie będę przeklinał, bo nie mogę, ale miałem powiedzieć. <laughs> O, nie dużo brakło. No. I patrzcie, tak to wygląda. Przyprawione wspaniale, bez tłuszczu. Żeberka mają tłuszcz, więc nie potrzebujemy w ogóle tłuszczu. Patrzcie, jak ładnie to wygląda. Odstawiamy to. O!
Jest rano, więc myślę, że jak dzieciaki wrócą do szkoły do godzin popołudniowych, tam 13, wyciągamy i chwilunia, momentunia do airfryera i gotowe. Jedna strona, druga.
Miałeś skład przyprawy podać.
Dziękuję za... Sprawdzałem, czy mnie słuchasz. Skład przyprawy. Sól, tak jak mówiłem, sól jest, zwykła, nie peklo. Czosnek, papryka, słodka papryka oczywiście, bazylia, chili, majeranek, kolendra, tymianek, oregano, pietruszka, liść, bo przecinka tam nie ma. <laughs> Rozmaryn, cząber, pieprz czarny. Widzieliście, ile przypraw? I teraz to się mija z celem, żeby kupić te wszystkie przyprawy, które właśnie wyczytałem, i sobie stworzyć samemu taką marynatę. Kupujecie jedną, czyli taką. To jest, pamiętasz, kiedyś była taka przyprawa do karkówki dawno temu, która została, nie wiem dlaczego, wycofana.
Mhm.
To był, już zacząłem to, wiesz, wąchać i się te ślinianki uruchomiły.
Przypomniałeś sobie smak.
Tak. I była taka przyprawa dawno temu, pomysł na, i to była pomysł na karkówkę, nie? I do tego był worek, tak? Był worek?
Mhm.
Tak, to była taka czerwona paczka, pamiętam. My tego worka nie używaliśmy, tylko ja tej przyprawy używałem do marynowania karkówki na grilla. Boże, jakie to było dobre. Tylko nie wiem, jak coś dobre, to potem nie produkują. Żadnej chemii tu nie ma, więc rewelacja. Czekamy te kilka godzin i za te kilka godzin stawiamy tu airfryera. Ostatni film z Boczusiem miał bardzo dobry odbiór. Ludzie czekają, wy czekacie, drodzy widzowie, na więcej, więc będzie więcej rzeczy, pyszności z airfryera. No. Boże, jak to pachnie. Ja bym bez pieczenia jadł. Ta maszyna już występowała. Jeśli chodzi o firmę, muszę odczytać firmę, bo ktoś pytał. O Boże.
Ciężko, bo to jest jakieś...
Empchysism.
Ja wrzucałam tam link. To podlinkujemy, no.
Wrzucałaś?
Wrzucałam.
Słuchajcie, to nie jest powiedziane, że musicie tego konkretnego airfryera kupić albo w ogóle kupić. My po prostu mamy go do własnych potrzeb, nie jest to żadna reklama i tak po prostu go robimy. Oczywiście teraz włożyłem ten papierowy, jak to się nazywa? No ten.
No.
No ten. I wkładamy żeberka.
Papier po prostu. Papier.
Żeberka będą się piekły nieco krócej niż boczek, bo boczek ma skórę, a żeberka skóry nie mają i są trochę cięższe. Mimo tego, że są ładne, mięsne. Patrzcie. Kurczę, jak to wygląda. Mięsem do góry najpierw. Widzieliście? Na wymiar. Z drugiej strony identycznie. Kładziemy.
Rozsuwam. Moment. Dobra. Oczywiście też było, nie wiem, czy czytałaś komentarz. Dzisiaj ten komentarz oczytałem, że papieru nie powinno się kłaść, bo od dołu są te jakieś tam i boczek pływał w sosie.
Że? Tak.
W jakim sosie, szanowny kolego? Gdzie ty widziałeś sos przy tym boczku? Z tego boczku nawet nic nie wyciekło, bo to był boczek dobrej jakości. Jakbyś miał zbiedrony boczek, to pewnie by tak było. Tu nic takiego nie było.
Wiemy, ale też robimy... Nie, my cały czas używamy papieru. Wiem, że teoretycznie nie powinno się nic tam kłaść, bo są właśnie te szparki w tym odstojniku i to potem sobie wszystko leci tam do dołu, ale no my tak robimy.
Boczek jest najlepszym przykładem, że wychodzi, nawet jak się da taki papier do airfryera. Włączamy. Match cook, pieczenie i teraz tak, 180 stopni. Kurde. 180 stopni. I czas ustawimy 20 minut. Start, tak?
Tak.
Włączymy sobie światełko, jedno, drugie. Na początek. Słabo widać, ten papier trochę zasłania w tym momencie, ale trzeba to monitorować. Po 20 minutach przekręcamy do góry nogami. Teoretycznie może nie być 20 minut, bo ja tego nie wiem jeszcze. Się wszystko okaże. Ważne jest to, że nie dodałem tłuszczu i ten airfryer, a czy nie chodzi teraz konkretnie o ten model, ale ogólnie airfryer to jest naprawdę urządzenie mega na czasie. Bardzo wiele osób korzysta, coraz więcej osób korzysta z takich właśnie urządzeń, więc ja już się nie mogę doczekać. Myślę, że Wiktor zaczął tam jeść obiad drugi raz i będą żeberka? Mówię, będą. I przestał jeść. Czeka na żeberka. Więc kontrolujemy, jeśli coś się zmieni, czyli nie będzie 20 minut, na pewno Was za chwilę poinformuję. Widzimy się przy przewracaniu.
Minuta to bardzo długo.
Czy ja wiem?
Dla ciebie to...
Prawie już, nie? A posuń pod szkiełko. Nie widać bardzo, ale pięknie.
No nie.
I słuchajcie, teraz tak, z jednej strony 20 minut jednak. Przewrócimy do góry. Jest? Czy to się coś zapisze, czy nie?
Zapiszczę, no. Już zaraz się wyłączy.
I przewracamy do góry kośćmi, bo teraz będzie od strony kości. I zobaczymy, też ustawię 20 minut. Tu jest ten papier, więc on nam izoluje od tego ciepła, bo to ciepło tymi dziurami, które jest w tym powietrze, to ciepło, to powietrze przelatuje.
To powietrze tak przelatuje.
I ten papier nam troszkę, jakby to powiedzieć, chroni przed tym, żeby to się nie spaliło, tak?
No nie to, żeby nie spaliło się, bardziej to chodzi o to, żeby nie ufajdać <laughs> airfryera bardzo.
Aha. Ja uważam, że te papiery to jest świetne rozwiązanie, dlatego że właśnie chodzi o te ufajdanie.
No u nas nie jest używany raz na jakiś czas, tylko no przynajmniej te 3-4 razy dziennie naprawdę jest używany.
Bez czyszczenia. No,
No, ostatnio tak mieliśmy też, nie, że wyłączy się.
zobaczymy, jako przyjdzie rachunek za prąd, nie? Mamy to. Dobra, a to się nie wyłącza, nie? Czy wyłączyć to? Wyłączy, ale już można wyciągać?
Możesz, ale no bo to już pokazuje, że to jest końcówka, poczekaj.
A, końcówka jeszcze. Dobra.
Chciałam powiedzieć o tym, że wtedy też przyszykowaliśmy, umyliśmy do boczku, a się okazało, że jest...
Uwaga. Zobaczcie na to. Przełożyłem na dechę i teraz tak. Przewracamy to. O, ciepłe, trzeba uważać.
Mówiłam znowu.
Kurczę. Zobaczcie, on się bardziej na brzegach. Patrz, kość. Widzisz? Ja pójdę po widelec, pokażę, jak ładnie boczuś wygląda. I teraz jak damy go do góry nogami, to będzie tak, że on tu też się będzie piekł, ale bardziej od strony kości też będzie. Teraz trzeba tylko uważać, żeby nie położyć na papier. Czyli robimy na drugą stronę. Kurde, coś pięknego. Ale to są grube, porządne żeberka, nie jakieś same kości, bo czasami te żeberka to się nazywają żeberka, ale to są kości. A tu sam osobiście wybrałem. Zobaczcie, tak jak teraz. I teraz odkładamy. Ta sama czynność. 20 minut i będziemy to obserwować. A teraz to już kurde. Co to jest? Dobra, 180. 20 minut. Mamy 20 minut, start. O, ta sama czynność. Pieczemy. I oczywiście z drugiej strony do tego samego momentu, czyli pewnie 20 minut. Pewnie na pewno, nawet uważam, że będzie to wskazane, bo od strony kości, te kości będą nam lepiej odchodziły od mięsa. Wyciągamy, chwilunia, momentunia, ale zobacz, nawet tam nie ma w ogóle soku. I teraz właśnie z tym sokiem, tak jak ktoś napisał pod tym boczkiem, nie wiem, czy to, a może to airfryer tak robi, co? Że tego soku tyle nie ma, czy to od mięsa zależy. No żbik ma dobre mięso, może to jest świeże mięso przede wszystkim, bo to było z rozbioru wczorajszego.
Inaczej jest, jak wiesz, masz na przykład jakieś zmarznięte i takie rozmrożone się piecze, to też wtedy tego soku jest więcej, no nie wiem.
Może i tak, ale jest wspaniale.
<clears throat> Prawda, przepraszam.
Zdrowie, prawda, więc teraz tak. Tak jak powiedziałem, świeże mięso z wczorajszego rozbioru. Czekamy 20 minut, wyciągamy po tym czasie. Troszkę nam przestygnie i wreszcie jedzenie. Pachnie niesamowicie.
Nie, nie ma sensu dłużej. Słuchajcie, to zdjęcie chwilę wcześniej to jest nazwa tego urządzonka. Z tyłu zrobiona ta tabliczka taka znamionowa.
Znamionowa.
Słuchajcie, kończymy, dlatego że jest 15 minut i w zupełności wystarczy. To się zmienia z sekundy na sekundę, a wygląda, zobaczcie, jak to wygląda. Kości już wychodzą do zewnątrz i nie ma na zewnątrz i nie ma sensu więcej tego piec. Pokaż ten tłuszcz, ten sok, bo co niektórzy piszą właśnie, pływają w tłuszczu. Zobaczcie, ile tego tłuszczu. To nie są ryby u grubego, tylko to są żeberka u Kostrzesia, prawda? Z airfryera. Więc nie piszcie głupot, jak nie wiecie, albo zobaczcie film. Kilka minut przestudzenia, bierzemy na dechę i kroimy, bo uwierzcie mi, pachnie lepiej niż wygląda. A wygląda, myślę, że widać jak. Widzimy się na desce. Najpierw to. Zobaczcie, to jest cały tłuszcz z tych wspaniałych żeberek. To są żeberka, to nie są kości. Już tam wracam. Mega gorące. Nie wiem, czy widać, jak to paruje, czy nie widać, ale jest pięknie. Boże! A już dzieciaki pytali, nie? Długo jeszcze?
Mhm.
Długo jeszcze? Czekaj, przekroimy na razie gdzieś. Poczekaj. Po środku kości. Dlaczego ten flash jest wyłączony? Wtedy, kiedy potrzeba. Proszę to zatrzymać. Boże. Zobaczcie, jakie soczyste. Widać, widać, to jest dobrze?
Mhm.
To paruje.
Tak
Nie majtaj.
nie majtaj za bardzo. Teraz podnieś tak ładnie, jak miałeś.
Zobaczcie. Widzicie to? To są żeberka. Piękne, nie?
Mhm.
Mega soczyste. Idealnie dopieczone. 20 minut tak, 15 minut tak. Jeszcze szybciej niż boczuś. Rewelacja.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze chwilę dla foto.
Długo jeszcze?
No muszę tak ładnie... No nic ci nie będzie, przestygnie ci trochę.
Marta. Nic ci nie będzie, o, przestygnie. Nie wiem, czy to przestygnie aż tak. Coś pięknego, nie?
Mhm. <laughs>
To idzie! Wołaj kogoś na żebra. Wiktor, żeberka. Dobra, dość tego. Zobaczymy, jak kość odejdzie.
Nie spasz się.
Boże! Wiesz, jakie to jest dobre?
Patrz, kość czysta. Widzicie to? Zobaczcie teraz drugą stronę. Tak to powinno wyglądać. Bierz krzesło i chodź do mnie. Chodź, bierz krzesło i siadaj. Rewelacja. Siema, widzowie. Bierz, łap za kość, tak? Tak ja to robię. Ale jest punkt. Naprawdę nie trzeba dłużej. I co? To chciałeś? Idealne. Boże. Mega szybkie. Tylko to są żeberka mięsne. Zaznaczam po raz 50. Kupić kości to nie sztuka. A takie żebra to jest to. Ale super się obiera, nie, Wiko?
Gorące. Dmuchaj.
Musisz powoli, dasz radę.
Po małym kawałeczku. To nic, synek.
To nic. Mówiłem, że kilogram to jest za mało. Jak, dobra? Kto wymyślił tego frajera?
Nie wiem.
Coraz bardziej mi się to podoba. No. Rewela. Ej, prawie ten. Ja rozkroję całość, bo to widzę, że to będzie krótka impreza. Czekaj, gdzie to było? Tu. Rewelacja. Polecam, kochani, zróbcie sobie takie żeberka z airfryera, jeśli macie, a jeśli nie macie, to sobie sprawdźcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Mega szybko, mega pysznie. Oczywiście przyprawa do boczusiu. Link w opisie, sklep Jelux. A kod rabatowy, jeśli użyjecie Kostrzewski 10, będziecie mieli tą przyprawę, jak i wszystko inne 10% taniej. Oczywiście takie żeberka, jak i wszystko, jeśli chodzi o mięso inne, dostaniecie na sklep mięsny.com. Łukasz Żbikowski, link również w opisie. Nasze social media, Facebook, Na grupach Swojskie Gotowanie Jedzenia.
Przepraszam.
Zrobię TikTok.
Dziękuję.
Swojskie Gotowanie. Instagram Swojskie Gotowanie. Polecamy? Polecamy, pozdrawiamy, cześć.